Hej, dawno nie było żadnego materiału, gdzie wszyscy z naszej redakcji mogli się wypowiedzieć, więc postanowiliśmy przygotować dla Was specjalny materiał o PS4, gdzie kilku z naszych redaktorów wypowie się na temat nowej konsoli od Sony. Jest ze mną Koati zwany Mufasą,
Cześć.
Zaix zwany Zidanem,
No cześć.
Żelkowy zwany Żelkowym,
Siema.
Czarny zwany Woźniakiem.
Hejka.
Nie ma niestety z nami Neoxa, gdyż recenzuje w tej chwili pewną erotyczną grę planszową, natomiast myślę, że poradzimy sobie sami. Więc zacznijmy od tego, jaka jest specyfikacja sprzętowa. Myślę, że Koati może zacząć opowiedzieć nam trochę o tym, jak konsola jest zbudowana.
Znaczy się, może nie będę opowiadać o wszystkim, tylko może o najważniejszych aspektach.
Najważniejsze rzeczy, tak.
No tak, no. <clears throat> To, czym wszyscy mówią, to 8 GB RAMu, DDR5, GDR.
Czyli szybki RAM.
Tak, to jest ten szybki RAM, który montują.
No to ważne, bo Xbox nowy ma mieć DDR3.
No tak.
To warto podkreślić.
Ale nie, wiesz co, ostatnie plotki mówiły znowu o GDR-ach piątkach, więc to
Podobno.
Mogli zmienić.
mogli to już wymienić. Chociaż zobaczymy, zobaczymy.
Znaczy ja sobie trochę nie wyobrażam, żeby Microsoft celowo wrzucił jakby słabszy RAM. No ale dobra. Już mówmy o PS4 na razie.
No tak, w każdym razie taki RAM montowany jest dzisiaj w komputerach w kartach graficznych, czyli to jest ten najszybszy RAM. Potem mamy procesor główny, on ile ma? On ma 8 rdzeni. I to powinno już dać radę chyba, tak myślę. Co jeszcze?
Znaczy to ma być ten
Dobra.
Blu-ray.
AMD Jaguar, tak?
No tak, AMD Jaguar.
Czyli 8 rdzeni i ile tam teraflopy jakieś tam, dobra, to już takie pierdoły, ale ma być generalnie szybki i ośmiordzeniowy.
To jest nieważne, ale to ważne jest, jak to wykorzystają deweloperzy. Oczywiście pozostaje Blu-ray i standardowe połączenia. Internet, Wi-Fi, HDMI.
HDMI, USB 3.0, karta oparta na architekturze procesora.
Tak.
Nie, dobra, darujmy to sobie.
Tak,
O.
tak. W każdym razie nie pokazali jeszcze konsoli, więc mamy tylko taką suchą specyfikację.
86, myślnik 60. Ale wiemy natomiast, jak wygląda pad i że będzie miał inne funkcje.
Tak, widzieliśmy pada. Co o nim myślicie?
No tak, pad. Mnie się podoba, może być, no. W sensie, <laughs> no, mam nadzieję, że
Nie no, jest
Pad jak pad.
będzie się dało nim kontrolować.
śliczniutki, to trzeba mu oddać.
Jeszcze odnośnie specyfikacji, to ja mam osobiście pewne obiekcje co do tego, że w PlayStation 4 będzie użyty sprzęt od AMD.
Tak? No i?
Gdyż to jest zupełnie personalna wypowiedź, bo mam raczej lekką awersję do tej firmy, jeśli chodzi o części do PC-ów. No także nie wyrokuję, no nie mogę tutaj wyrokować, ale jakoś firma AMD budzi w tym przypadku moje.
Chiński złom.
Mój sprzeciw.
W tej chwili to jest trochę tak jakby no taki nowoczesny PC. Znaczy ja rozumiem, że już w tej chwili się montuje
No tak, ale...
Ale te porównania są trochę za daleko
16, 20, 32 giga RAMu i tak dalej.
No tak, ale popatrzmy się, patrz.
posunięte moim zdaniem. Porównywanie PS4.
Ale chodzi o samą moc, tak? Chodzi
Och.
No o samo mocno raczej nie.
o samą moc.
Nie, nie, właśnie to
Konsole już na starcie będą w tyle lub nawet na tym samym poziomie.
nie o moc, tylko może o architekturę bardziej.
No.
No, jeśli chodzi o samą specyfikę, to tak.
To bardziej przypomina PC-ta niż PlayStation 3, ale też jednak bym nie stawiał tutaj
To z pewnością.
No dobra, ale teraz popatrzcie się, ile RAMu ma PS3, a
obok siebie.
No właśnie, PS3
ile
No tak.
ma 256 mega RAMu.
PS4. I jak wyglądają gry na PS3 teraz na przykład.
No to możemy się spodziewać, jakiego postępu doświadczymy.
O.
Jeśli jest taka różnica w ramie pomiędzy PS3 a PS4, bo jest
Będzie
No tak.
gigantyczna, dlaczego by o
Znaczy...
Czekaj, 8 razy
tym nie mówić?
cudowne, będzie taka iluminacja,
4 to jest ile?
Tak,
objawienie.
Ta...
będzie taka doskonała immersja, po prostu zatopimy się w tym świecie.
Ach.
Nie, ale serio,
Tak.
Aha.
pomyślmy sobie, że no jednak jest jakaś różnica między 256 mega RAMu a 8 giga RAMu, tak? Jest jakaś różnica.
No wiesz, matematycznie jest gigantyczna różnica.
No więc właśnie, no, to już coś mówi, że ta konsola będzie dużo lepsza w sensie mocy obliczeniowej. Oczywiście, co z tym zrobią deweloperzy i tak dalej, wydawcy, to już jest inna sprawa.
Na pewno. Zobaczymy.
Ja sobie z tego zdaję sprawę, nie?
No i zwłaszcza te zapowiedzi, że ta konsola ma być w końcu bardziej przyjazna dla wszystkich twórców i
No, to też jest
No dobrze, ale o tym
deweloperów, a
ważne,
się
nie jak w
bo
bardziej...
przypadku PS3, no bo widzimy po PS3, jak wyglądają tytuły takie na wszystkie platformy przeznaczone. Po prostu tak, o właśnie,
Multiplatformy.
no, trzeba przyznać, że
brakowało mi słowa, multiplatformowe, wyglądają po prostu słabo. Niektóre wręcz tragicznie.
różnica między tytułami multiplatformowymi a ekskluzywami jednak jest bardzo duża.
Znaczy, prawda jest taka, że PlayStation 4 zaczyna tak, jak Xbox 360 zaczynał na początku swojej generacji, więc są duże szanse. Inna sprawa, czy Microsoft nie wymyśli czegoś dużo lepszego, jakiegoś nowego modelu bardziej przystosowanego do obecnych czasów.
Po Microsoftie bym się tego nie spodziewał jednak.
Znaczy to chyba
Fair point.
To będzie typowo amerykański sprzęt, tak jak było z Xboxem 360.
jest taka kwestia, że... To chyba jest taka kwestia, że po prostu no ktoś musiał zacząć, tak?
I co, padnie po miesiącu?
Ktoś musiał zacząć.
<laughs> Ale tego nie sugeruję, no ale...
O Jezu.
Znaczy ja myślę, że Microsoft zrobi teraz jakiegoś takiego set-top boxa, czy jakoś tak się to nazywa, czyli media center, konsola, wszystko w jednym. Podpięte to jest pod telewizor i jest to takie domowe centrum rozrywki. To pewnie coś takiego będzie.
No czyli jakby przedłuży żywotność, no nie żywotność, ale wizję samej konsoli Xboxa 360, który już w tej chwili wygląda jak domowe centrum rozrywki, czyli
No. Tak. No,
Ale PlayStation
po prostu przedłuży
nie wszędzie.
3 ma takie samo założenie.
swoją myśl. No, jeśli
No tak.
Zwłaszcza w krajach troszkę bardziej rozwiniętych, gdzie ludzie sobie w tej chwili na PS3 oglądają głównie seriale.
chodzi o PS4, no tak.
No tak.
No tu się zgodzę, tak, jednak ten czytnik Blu-ray robi swoje.
Znaczy czytnik Blu-ray. No, w innych krajach mają dostęp do Netflixa, mają dostęp do innych serwisów i oglądają sobie seriale, filmy i tak dalej.
No i to wygląda, to sprawdza się naprawdę dobrze. A Blu-ray to inna sprawa, bo jednak
No u nas niestety tego nie ma.
No to też.
rynek Blu-ray się rozrósł całkiem. Nie spodziewałem się, że aż tyle tego będzie.
Rozłóż się.
O.
Znaczy to jest horrendalnie drogie, jak się rozłosło, to prawda.
<laughs>
Ale na przykład Sony zapowiedziało te kwestie społecznościowe, to chyba jest dość ważne.
No właśnie, mnie się wydaje, że oni wokół tego chcą budować trochę to konsolę, wokół tego całego przyciska share i tam no silny nacisk na ten aspekt społecznościowy.
Wokół Facebooka.
Właśnie o to chodzi, bo mi się też
Tak.
Tak, Facebook, wyimaginowani przyjaciele i tak dalej.
wydaje, że to jest trochę tak... Nie, mi się wydaje, że to jest też trochę tak,
No.
Całe nasze życie tak wygląda.
że Sony stwierdziło, że gaming społecznościowy to jest przyszłość gamingu, tylko że może niekoniecznie gaming społecznościowy w wykonaniu Facebooka, tak, czyli Farmville, tylko może właśnie taka możliwość połączenia się z znajomymi.
No tak, tak.
Tam podczas PS Meetingu mówi różne ciekawe rzeczy, tak, że będziesz mógł przejąć kontrolę nad postacią kolegi, tak, gdzieś tam z iluś tam set
No tak, tak.
Tak, żeby przepomóc mu przejść kawałek gry, coś
kilometrów, gdziekolwiek jesteś.
Tak.
Tak.
takiego, nie?
To chyba jest trochę takie podążanie w sumie za trendem amerykańskim, tak, gdzie jest to wielkie podniecenie socialem i w ogóle. Czy to nie oznacza też trochę, że Sony chce pokazać rynkowi amerykańskiemu, który jest bardzo ważny w tym momencie, tak?
No. Jest bardzo ważny.
Bo Xbox w tej chwili góruje nad PS3 głównie dlatego, że jest Ameryka.
Tak.
<laughs>
Czy oni nie chcą im pokazać, my też jesteśmy interesujący.
Ameryka.
Możliwe.
Wtedy musieliby się udać do taktyki Microsoftu i dodawać kody do Mountain Dew, do jakichś kiełbasek na podwójne PD, do Black Opsa 2.
To prawda jest taka, że nowy Xbox wprowadzi to samo.
Wtedy no
Tak.
O.
burgery by się
OpenD.
Tak.
Aha.
narzuciły, no i tyle.
Tak, tak.
Butelka Mountain Dew, paczka Doritos dla każdego i...
Znaczy nie, to będzie zacny...
Tak, i to jest cała esencja ich życia, naprawdę.
Mówmy się, to będzie zacny szturm na rynek amerykański, tylko prawda jest taka, że Xbox będzie miał nowy to samo dokładnie.
Tak.
Więc nie spodziewałbym się jakichś wielkich zwycięstw w tym.
Plus Xbox ma jeszcze wyrobioną markę. Dużo lepszą niż PlayStation w tym momencie.
A tak. Przynajmniej w Stanach.
No przynajmniej w Stanach. Znaczy się Europa, myślę, że Europa jest podzielona tak pół na pół.
No bo to jest Ameryka i...
No może nie pół na pół, ale w każdym razie
Ja bym powiedział, że w Europie PS3 jednak wygrywa trochę.
wygrywa trochę, ale nie jest to jakaś wielka różnica, tak jak jest to w Stanach, gdzie jest Xbox, Xbox, Xbox i PS3.
W Europie.
Coś w tym stylu. Japonia to w ogóle rynek azjatycki to jest znowu Wii. I to są konsole przenośne. I...
Ale jak nie Wii, to PS3.
No w sumie tak, ale pomyślcie sobie tak naprawdę, czy nie byłoby tak fajnie, żeby, nie wiem, gram sobie w jakąś grę i nie mogę czegoś przejść, tak?
Co? No.
I dzwonię do Mateusza, dobra, jestem cieniasem, okej, jestem cieniasem, lowem i w ogóle, ale...
Jesteś cieniasem.
I dzwonię do Mateusza, Mateusz się ze mnie śmieje, a potem mówi, no dobrze, już tak patrzy na mnie takiego żałosnego człowieka, mówi, dobrze, przejdę ci ten etap, już niech ci będzie, wisisz mi piwo.
Tak, dzwonisz do mnie, ja się z ciebie śmieję, że jesteś cieniasem i każę ci samemu sobie radzić.
I w tym momencie on przejmuje ze swojego miejsca, tak, kontrolę nad moją postacią.
No. No,
No można
To jest coś
casuale
tak zrobić.
tego.
mogą być szczęśliwi, nie?
Aha, to jest ten cały social gaming, tak?
O!
Czyli on
To jest między
Chyba tak.
przychodzi ci za piwo grę, tak?
Tak.
innymi,
Tak.
No.
że kolega może za ciebie przejść kawałek gry na przykład.
Ale jeszcze jest problem połączeń internetowych.
Boże, ale to wszystkie te community, które trofea razem zdobywają, będą w niebo wzięte.
Tak.
O tak, zdecydowanie.
<laughs>
Myślę, że nadszedł czas, żebyśmy podsumowali troszkę ten materiał, żeby każdy się powiedział, czego się spodziewa tak naprawdę po PS4. Ja spodziewam się dla odmiany dobrych gier. Ja od grania <laughs> głównie się spodziewam gier tak naprawdę.
Wiesz co?
Aczkolwiek muszę przyznać, że jara mnie troszkę ten aspekt społecznościowy, dlatego że to w grach zaczęło się już pojawiać tak od powiedzmy 2 lat. To się na ogół świetnie sprawdza. To, że można coś komuś napisać przez grę fajnego, umówić się jakoś fajnie na grę, są jakieś levele, się tworzy osobne community. To jest naprawdę świetna sprawa. To dodaje całkowicie nowy wymiar do całego gamingu. Więc ja jestem jak najbardziej na tak. A technicznie jak to wyjdzie? Zobaczymy. Koledzy, wypowiedzcie się teraz wy.
No, <laughs> no zobaczymy, czego ja oczekuję. Ja oczekuję też głównie gier, bo jakby cała reszta mnie nie interesuje, bo w sumie gry są najważniejsze. <clears throat> Ten aspekt społecznościowy, no nie wiem, nie jestem do końca przekonany, ale nikt mnie chyba nie zmusza do używania tego, więc no zobaczy się. Na pewno sprawdzę, ale czy będę korzystać stale, nie wiem.
No ja dla odmiany powiem, że no też głównie gier oczekuję.
Iwan?
To tak zaskoczę
Ojej!
Ojej, <laughs> jestem zaskoczony tą opinią.
wszystkich. A ten aspekt społecznościowy, no to jest taka bardziej eksperyment, ciekawostka też. Oni chcą wokół tego budować tą konsolę, ale jak to się nie uda, no to też nie będą na straconej pozycji. No ciekawy jestem, jak to wyjdzie, ale też nie napalam się jakoś na to nie wiadomo jak.
Wyjdzie na pewno lepiej niż PlayStation Home.
No gorzej raczej nie może wyjść.
Ale
Dobrze, to ja teraz powiem tak naprawdę dla odmiany.
Dobra, czarny.
dla odmiany.
Oczekuję po nowym PlayStation tego, że w końcu jego zasoby zostaną odpowiednio wykorzystane w odpowiedni sposób.
W odpowiednim czasie.
To jest moja główna prośba i moje oczekiwanie.
Myślenie przedsiębiorcze, tak?
No, coś w tym stylu. No, co do tej konsoli, to jest moje główne oczekiwanie. Oraz to jest taka mała drobnostka, tylko oczekuję tego, że te dołączony do zestawu headset, ponieważ w końcu będzie dołączony do zestawu podstawowego, tak jak było to w Xboxie, bo przy PS3 no to była ogromna strata to, że tego headsetu nie było w podstawowym zestawie, bo
No. <laughs> Tak, tak.
No to jest dobrze, że nie było w każdej grze, było 2 razy więcej pierdzenia niż jest.
tak naprawdę <laughs> no dobrze, może i by było, no ale ja nawet nie mam jak komuś czegoś powiedzieć podczas gry multiplayer.
Do tego mamy TeamSpeaka.
No i liczę na to, że w końcu ten headset będzie, bo wiem, że będzie, ale będzie też porządnie wykonany, żeby to nie było na takie...
No zobaczymy, bo też go nie pokazali jeszcze.
No to fakt.
Dobra, no więc tym samym myślę, że możemy kończyć. Jak widać, kolega Woźniak jest jedynym, który nie oczekuje od PlayStation 4 gier. Żegnamy się z wami i zapraszamy na Grasz.
Tak, zgadzam się. <laughs> Mogę grać w BF-a cały rok, byle tylko ładnie wyglądał.
Ja się jeszcze nie wypowiedziałem.
Żeby nie było wątpliwości.
Ale ty masz
A, ale
Mateusz mogła mnie nie
komputer.
ty nie będziesz miał tej konsoli.
pamięta. Ale właśnie o to chodzi, ja chciałem powiedzieć trochę co innego.
A Żelek, ty nie kupujesz konsoli.
Dobrze.
Ja chciałem powiedzieć trochę co innego. Ja chciałem tchnąć takiego nowego ducha.
Poczekaj, niech zgadnę.
Takiego...
BF4 i Ziba.
Nie! Ja chciałem powiedzieć, że ja oczekuję, że PS4... Znaczy, może na początek powiem, że wszelkie listy hejterskie, my stworzymy taki specjalnego e-maila na domenie graszowej. Ten mail, ja będę go sprawdzał i wszyscy, którzy chcecie, on będzie gdzieś tam w opisie filmiku pewnie i możecie tam wysyłać swoje hejty, życzenia śmierci i tak dalej. Ale powiem tak, ja oczekuję, że PS4 wreszcie przekona mnie, żeby kupić sobie konsolę, bo nigdy nie miałem konsoli z prawdziwego zdarzenia. O! Po prostu.
Bracie Błażeju, jesteś na dobrej drodze do światłości.
Tak.
Dziękuję.
Musisz tylko jeszcze pada ogarnąć, ale to jest.
Why?
Tak.
Ale co ty, nie masz szans za dużo przycisków.
3 miesiące.
No, 3 miesiące i będziesz bańki wsadził w BF-ie.
Tak.
Zagraj kiedyś ze mną w Mortala.
Jedna za drugą.
Dobra, nieważne. Dobra, to w takim razie, skoro już podsumowaliśmy całą sprawę, to my się z wami żegnamy.
Teraz już naprawdę dziękujemy.
Tak, dziękujemy bardzo za uwagę, żegnamy się z wami. Mówi dla was Koati,
No cześć, nara. <laughs>
Zaix,
No.
No cześć.
ja, czyli Żelek, Mateusz, czyli Metzen
Yo.
i Czarny.
Trzymajcie się.